Zdecydowana większość par młodych nie wyobraża sobie swojego wesela bez zaangażowania florystki. Dlaczego ta osoba jest tak ważna? Między innymi dzisiaj o tym porozmawiamy z naszym specjalnym gościem, Natalią, właścicielką perełki florystycznej w Krakowie o wdzięcznej nazwie Bottega di Fiori.
Witam.
Witaj!
<laughs> Dzień dobry, dziewczyny.
Jakie kwiaty najczęściej są wybierane przez pary młode?
No naprawdę pary młode najczęściej wybierają kolor przewodni, a nie kwiaty. Ponieważ ludzie nie w stanie zapamiętać tyle rodzajów kwiatów, ile istnieje na rynku. Dlatego z każdą parą młodą ustalamy kolor przewodni, a potem dopasuje do tego koloru kwiaty, które istnieją u nas na rynku.
W takim razie, jakich kwiatów najlepiej unikać?
A najlepiej unikać kwiatów, które mają ostry zapach, na przykład lilie lub hiacynty. Ale także zawsze pytam u panny młodej, jakich kwiatów ona nie lubi, bo są dziewczyny, które na przykład unikają goździków lub unikają jakiegoś piwonii, też może być.
O!
No, <laughs> także
A dlaczego? To jest ciekawe. Piwonie są takim częstym elementem.
często używany kwiat w sezon, ale piwonie są jednak bardzo delikatne, jeśli chodzi o upałach. Na przykład, jeśli będzie jakiś upalny dzień, to piwonie mogą paść.
A co jest teraz hot trendem, jeśli chodzi o dekoracje ślubne i bukiety?
A hot trendem już który rok pozostaje naturalność kompozycji, czyli nie idziemy w jakieś tam kulki lub jakieś takie klasyczne kompozycje, bardziej wchodzi w grę naturalność, czyli rozłożystość, luźność, tak jak te kwiaty rosną w naturze.
A na jakim etapie przygotowań do ślubu najlepiej pomyśleć o zaangażowaniu florystki?
Ja bym radziła parom młodym porozmawiać z florystką przed zamówieniem papeterii, ponieważ często na papeteriach są używane kwiat przewodni lub zieleń przewodni i dlatego trzeba wiedzieć, że ten kwiat lub zieleń na pewno będzie w tym sezonie, w którym odbędzie się wesele.
A co jest w takim razie najtrudniejsze w pracy florystki?
No, dla mnie najtrudniejsze jest tak naprawdę wstawanie o 3 rano, <laughs> ponieważ kwiatowa giełda w Krakowie pracuje w nocy i dlatego, żeby dobrać najświeższe kwiaty na wesele, mam wstawać o 3 w nocy, żeby je kupić.
Czyli z Tobą jest zawsze pewność, że kwiaty długo wytrzymają, nawet w upalne dni.
Tak, tak jest. <laughs>
Dziękujemy bardzo za miłą rozmowę.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję za rozmowę. Do widzenia.